Ze wcześniej przyszedłeś, pyta, e, e, do odpowiedzi.
Ej, wiesz co? Ja miałem takiego, mam takiego grubasa w klasie, w tamtym roku on tak. Pani tam coś, masz pracę domową? Nie. I tak nigdy bym jej nie zrobił. Jedynka. Dobra. Je, I coś tam zaczął znowu pieprzyć, rozmawiać z kimś. Jedynka. On tak krzyczy na całą klasę, hat-trick! Za chwilę.
<laughs> Hat.
Ja miałem, ja w gimnazjum miałem super wychowawczynię, człowieku.
Hat.
Ej, albo wiesz co?
Przychodzisz, przychodzisz po dwóch tygodniach.
Byliśmy na wycieczce w Malborku i, i się wszyscy wykąpaliśmy w fontannie.
Co?
E, u mnie, ej, u mnie w gimnazjum nauczycielka, e,
Jak cygany, nie?
To dobrze to miałeś dwudziesty.
moja wychowawczyni,
Nie, bo to Klepson tak mówi, nie? Dawajcie się wykąpiemy w fontannie.
Ja, ja kiedyś nurkowałem w fontannie.
moja wychowawczyni w gimnazjum, nie było mnie i czterech innych osób z klasy przez dwa tygodnie w szkole. Bite dwa tygodnie, dzień w dzień nas nie było.
Ta. Powiedzieli, że na wagary chodziliście.
E, no, mieliśmy waga, wagarowaliśmy.
A, a wiesz co w podstawówce było?
U ku-, czekaj, u kumpla siedzieliśmy i graliśmy sobie na X-ie i tam w Fifkę, w, w Forzie i tak dalej.
Ilu, ilu, ilu typa?
Przychodzimy do wychowawczyni i mówimy, proszę pani, usprawiedliwi nam to pani? A ona to, a co wy byliście? Chorzy, przyznać się. No siedzieliśmy u Marka. Dobra, usprawiedliwiam wam, ale ostatni raz, bo byliście szczerzy.
<laughs>
Ta?
Y, testy gim-, na testach gimnazjalnych w jej torebce były trzy paczki szlugów i pięć epetów. Chyba jakoś tak to szło. I to nie dlatego, że nam to zabrała, skonfiskowała. Ona nam to przytrzymała, żeby inny nauczyciel tego nie znalazł.
Aha.
A wiem, mówiłeś to.
No.
Ta?
Fajna.
Miałem taką zajebistą wychowawczynię, że aż, aż jak patrzę tą moją nową
Kurde.
Czemu nie mogę?
kurwę, to mnie denerwuje, nie?
To wiesz jaką ja miałem wspomagającą?
E, Krzysiek, mamy tak
Wiesz jaką
Nie, ja miałem,
przejebaną
ja miałem
ja byłem w klasie o profilu matematycznym.
wychowawczynię.
wspomagającą, ogarniasz? Która podpowiadała mi na każdym spra- wszystkim całej klasie, na całym spra- na wszystkich sprawdzianach.
Moja pani, oj sorry, e, moja pani od chemii, jak napisałem któregoś razu kartkówkę, nie pamiętam teraz w sumie z czego, spisałem wszystko, dosłownie wszystko od kumpla, dostałem piątkę, ona to oddaje i Krzysiu, ale ci tej piątki nie postawię, tak dlaczego?
No.
Bo ty to spisałeś. Proszę pani, mam piątkę, to mam piątkę. Tak? No to chodź, napisz to jeszcze raz. Dobra, postawi pani tę czwórkę.
<laughs>
Dostał piątkę wytargowany.